Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego on mnie nie chce? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, słońce. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz kielichów. Sedno, słońce. To jest duża nadzieja, duża wiara, dobre perspektywy. Człowiek widzi nowe horyzonty, tryska energią. To jest mężczyzna o silnej osobowości. Wzbudza zaufanie. Cieszy się sympatią. Cieszy się powodzeniem społecznym. Wzbudza poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego i również finansowego. Ma dobrą kondycję. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. To jest silna postawa. To jest również takie postawienie granic. To są również duże wymagania. To jest również zdominowanie kobiety przez mężczyznę. Czyli ona zrobi to, co ja chcę. Tutaj jest brak kompromisowości. Czyli albo przyjmujesz moje warunki, albo nie ma nic. To też jest różnica w wykształceniu. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz kielichów. Patrząc na ten rozkład, to para na początku, na początku znajomości nie zadeklarowała się wobec siebie. Czyli nie zapytała się jego, jakie on ma oczekiwania wobec ciebie. I ty nie zapytałaś się jego, jakie on ma oczekiwania wobec ciebie. Czy on chce budować stały związek. Bo na przykład ty kogoś szukasz do budowy związku, do stałego związku. Prawdopodobnie zmarnowałaś swój czas, wierząc, że z tego coś wyjdzie. Ale na iluzji, na marzeniach związku nie zbudujemy. To, że spędziliście miło czas w łóżku, to nie znaczy, że zbudujesz z nim związek, związek stały. Wcześniej dostałeś od niego jakieś sygnały, że z tego wyjdzie coś tylko przelotnego. I te sygnały prawdopodobnie zignorowałaś. I to był twój błąd. On mógł zaspokoić swoje potrzeby i ty zaspokoiłaś swoje potrzeby.
Żeby powstał stały związek, to jemu musi się podobać fizycznie i duchowo. I to jest sedno. I wtedy można budować coś stałego pod warunkiem, że on ma wszystko pouregulowane. Na przykład ma uregulowane sprawy małżeńskie. Jak tego nie ma, to nie wchodź w to. Również słuchaj swojej intuicji. Również dużym błędem kobiety jest, że narzuca się mężczyźnie. Bo on ma na przykład dobrą kondycję finansową, patrząc na cesarza. To narzucanie się da odwrotny efekt. Szukaj sobie kogoś, kto jest dopasowany do ciebie i na twoim poziomie. Na pożądaniu, na seksie związku nie zbudujemy. W niedługim czasie pojawi się osoba do budowy związku. Ale zapytaj się tej osoby, czy ma takie same oczekiwania co ty. Jeżeli nie ma takich oczekiwań co ty, to wycofaj się i nie marnuj czasu. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Dziękuję. Dbaj o siebie. Klara Tarot.